Jak być osom? Podcast Marcina Osowskiego.
Lubimy słuchać, gdy ktoś, najlepiej z zagranicy, mówi, że zachwycony jest naszymi miastami. Najczęściej wymienia w tym kontekście Kraków, Gdańsk, Warszawę i na przykład Wrocław. W sieci możemy znaleźć mnóstwo pięknych fotencji, ujęć z drona, pocztówkowych widoków tych właśnie miast, a także wielu innych z całej Polski. To skoro jest tak pięknie, to skąd pochodzi ten prowokacyjny tytuł i odcinek, który w założeniu ma naruszać to poczucie estetyki i rodzący się pozytywny stereotyp o metamorfozie naszych miast? Ano stąd, że wcale nie jest tak pięknie, jak się powszechnie wydaje. Wystarczy wyjechać lub przespacerować się poza ścisłe centrum, śródmieście, rynek lub główną ulicę, by przekonać się, że w zasadzie każde polskie miasto lub miasteczko jest zaniedbane, zapyziałe lub razi szpetotą. I poza kilkoma wyjątkami nie sposób przejść kilometra, by non-stop cieszyć oczy dobrą architekturą, zadbanymi elewacjami, wypielęgnowaną zielenią czy elegancko urządzoną ulicą. Przeciwnie, kamienice są zapyziałe lub pokryte graffiti, zieleńce i trawniki nieskoszone, chodniki krzywe lub pokryte polbrukiem, a zabudowa chaotyczna, nie tworząca spójnej miejskiej tkanki. Dlaczego tak się dzieje? I dlaczego wciąż tak słabo umiemy w miasta? Przyczyn zapewne jest wiele. Można szukać w głębokiej historii, gdzie jeszcze niedawno młodzież uczyła się o upadku miast Rzeczypospolitej Szlacheckiej lub trochę płytszej historii, gdzie urbanizacja w drugiej RP była na poziomie około 35%, a w takiej Warszawie w latach 30. jedynie 30% budynków było podłączonych do kanalizacji, a natomiast w takiej Łodzi tylko 13%. Można też przyczyn szukać w II wojnie światowej i później w PRL-u, gdzie najpierw nastąpiło zniszczenie tkanki miejskiej w niemal wszystkich największych miastach, zresztą w mniejszych lub w małych, również zwłaszcza na tak zwanych ziemiach odzyskanych, a następnie w ciągu 30 lat nastąpiła gwałtowna i masowa urbanizacja, czyli zaludnienie miast olbrzymim powojennym wyżem demograficznym, wzmocnionym jego drugą i ostatnią już falą po stanie wojennym. To właśnie w tym okresie praktycznie wszystkie polskie miasta notują podwojenie lub nawet potrojenie liczby ludności. A skąd ta ludność się wzięła? <laughs> Ze wsi oczywiście. To masowe migracje w czasach socjalizmu do wielkich zakładów przemysłowych ukształtowały strukturę i wielkość dzisiejszych miast. A skoro podstawą przemysłu Polski Ludowej był przemysł ciężki i wydobywczy, to najwięcej ludzi pojawiło się na Śląsku i w Zagłębiu, tworząc GOP, czyli Górnośląski Okręg Przemysłowy, najbardziej zaludniony obszar kraju.
To zaczęło się już wcześniej, na przykład w Nowej Hucie, która nagle zasiliła Kraków legionem nowych mieszkańców. Inna sprawa, że Kraków wypiął się na ten fakt swoją nabzdyczoną sempiterną, wzdychając do dziś za czasami rzekomej chwały, gdy pozostawał maleńkim nadgranicznym miasteczkiem. Podobne zjawisko pojawiło się na innych wielkich budowach socjalizmu, czyli we Wrocławiu, Poznaniu, Szczecinie i Gdańsku, gdzie odbudowano dawne niemieckie zakłady przemysłowe, stocznie, fabryki. W latach 60. proces ten dotyczył coraz większej liczby miast z uwagi na rosnące nowe pokolenie powojennego baby boom, a także z uwagi na to, że na wsi szanse na karierę, jeżeli w PRL-u w ogóle można było mówić o karierze, mieli tylko nieliczni synowie dziedziczący gospodarkę po rodzicach. Reszta siłą rzeczy musiała szukać szczęścia w miastach. Prawdziwa eksplozja miejska pojawiła się w latach 70., w czasie epoki Edwarda Gierka. Tysiące nowych zakładów przemysłowych, domy z wielkiej płyty pojawiające się właściwie w każdym mieście lub miasteczku, masowa jak na tamte czasy motoryzacja oraz, co tu dużo kryć, sensowna polityka równomiernego osadnictwa sprawiły, że w całej Polsce liczba ludności miejskiej zaczęła rosnąć skokowo. Do tego przyczyniła się również reforma administracyjna zwiększająca liczbę województw z 17 do 49, a stało się to w 1975. Dzięki temu kilkadziesiąt maleńkich powiatowych lub dawnych żydowskich miasteczek uzyskało status, prestiż i inwestycje należne miastom wojewódzkim. Wszystko to stało się jak na przemiany społeczne w mgnieniu oka, gdyż na przestrzeni niecałych 30 lat. Lata 80. to oczywiście marazm po stanie wojennym i niemal dekada kryzysu, co nie zmieniło ogólnego trendu budowania bloków i nieustannego zwiększania liczby ludności w miastach. Następnie przychodzi trzecia RP i zaczynają się procesy, które wzajemnie na siebie oddziałują, czyli samorządowa realna władza nad miastami, które zaczynają rządzić się same, oraz radykalne zróżnicowanie losu poszczególnych miast. Od rozkwitu po niemal całkowity upadek. O ile na przykład w 1988 poziom życia w Wałbrzychu, Gdańsku czy Pile był porównywalny i przeciętny Kowalski miał dostęp do mniej więcej takiego samego zestawu usług stanowiących o jakości życia, to już 2 lata później przeciętny mieszkaniec Warszawy czy Gdańska mógł zrobić kolosalnie szybką karierę, a ten z Wałbrzycha lub Piły cofnął się w rozwoju o dobre 30 lat. Co więcej, bez niemal żadnych nadziei na korzystną zmianę. I to właśnie wtedy większość miast w Polsce odczuło gwałtowną pauperyzację, brak środków na inwestycje, wykluczenie komunikacyjne poprzez najpierw likwidację kolei, później PKS-ów, upadek największych zakładów pracy, masowe bezrobocie, przestępczość i rozpad więzi społecznych, które zresztą nie miały szans się wykształcić w ciągu zaledwie jednego pokolenia pierwszych mieszczuchów.
Ubocznym efektem była masowa migracja z miast średnich i małych do kilku największych, swoisty upadek prawie wszystkich z 49 nowych miast wojewódzkich oraz stopniowe zwijanie się niezależnych lokalnych mediów, a także rodzimego kapitału, który nawet jeżeli się pojawiał, to został albo szybko przejmowany przez zagranicznych właścicieli, niszczony przez aparat administracyjny lub pozostawał na poziomie small biznesu. Dopiero wejście do Unii zmieniło rzeczywistość. Deszcz pieniędzy spowodował kilka zjawisk. Po pierwsze, realne inwestycje w infrastrukturę miejską, taką jak kanalizacja, woda, ulice, oświetlenie, budynki użyteczności publicznej, kulturalnej itd. Trzeba uczciwie przyznać, to była prawdziwa zmiana. Jak ktoś nie wierzy, to niech sobie obejrzy serial Ekstradycja i zobaczy, jak wyglądała Warszawa u progu XXI wieku. <clears throat> Lub na przykład relacje z powodzi w Gdańsku z roku 2001. To wygląda na inny kraj. Po drugie, samorządowcy zauważyli, że dostęp do pieniędzy w połączeniu z rozsądnym ich wydawaniem oraz nieustannym chwaleniem się tym w lokalnych mediach to perpetuum mobile, które zapewnia im nieograniczoną władzę. I tak się stało. Zmiana prezydenta dużego miasta w ciągu następnych dwóch dekad okazała się bardzo rzadka. Zjednoczony front lokalnego establishmentu, przyjaznych mediów oraz mieszkańców widzących realne zmiany w swoich miastach były monolitem nie do ruszenia. Po trzecie w końcu nastąpiło to, co zawsze się dzieje, gdy korzysta się z cudzych pieniędzy. Samorządowcy zaczęli działać według paradygmatów i wytycznych unijnych, stopniowo odrywając się od potrzeb mieszkańców i patrząc na potrzeby swoich miast przez pryzmat tego, co akurat jest dofinansowywane. Tym bardziej, że tak duże pieniądze z łatwością maskowały lokalne układy nepotyczne, niewydolności administracyjne lub zblatowanie wybranych z władzą kosztem mieszkańców. A sami mieszkańcy też nie wymuszali i nadal nie wymuszają zmian, które sprawiałyby, że nasze miasta stawałyby się coraz wygodniejszym i coraz bardziej estetycznym miejscem do życia. Dorasta bowiem dopiero pierwsze pokolenie, które powszechnie ma dziadków również mieszkających w mieście. Nie muszą wyjeżdżać na wieś lub do mniejszego miasteczka, by spotkać się z rodzicami rodziców. To też pierwsze pokolenie, które masowo wyjeżdża za granicę, przebywa na emigracji lub ogólnie widzi, jak wyglądają i jak mogą wyglądać miasta, w których się dobrze żyje. Ale w ogólnej masie mieszkańcy miast współczesnej Polski to ludzie, którzy swoje kulturowe instynkty czerpią z tradycji wiejskich. Nie mówię tego z przekąsem lub pogardą. Tak po prostu jest. Stąd nie ma u nas wysypu lokalnych knajpek osiedlowych lub lokalnych miejsc, gdzie ludzie naturalnie i masowo spotykają się codziennie lub prawie codziennie, przebywając po prostu na ulicy w mieście.
Za to olbrzymia popularność niewielkich sklepików typu Żabka, gdzie można kupić coś do domu i właśnie iść do domu. To własne mieszkanie lub dom jest najważniejszy. Jak kiedyś obejście czy zagroda. To co koło domu już niekoniecznie. Dlatego, jeżeli burmistrz wymieni bruk na rynku i doda fontannę, to świetnie, ale to, że wokół straszą odrapane kamienice komunalne, to już nikomu nie przeszkadza. Podobnie jak fakt, że nie ma nacisków lub potrzeby, by te kamienice i mieszkania w ścisłym centrum powinny być najbardziej atrakcyjne, zadbane i mieszkańcy powinni windować ceny, by tam mieszkać. Przeciwnie, to najczęściej utrapienie dla miasta, bo wymagają wiecznych remontów. Mieszka tam biedota łamane na patologia, a kto ma pieniądze, to wyprowadza się na obrzeża lub właśnie na wieś. Jak rodzice lub dziadkowie, tyle że w wysokim standardzie. Dlatego też nie ma oddolnej presji na burmistrzów i władze miast, by tkanka miejska nabierała prawdziwej wartości. Nie ma presji, by mieszkańcy chcieli żyć w śródmieściach swoich miast, by były tam wszystkie niezbędne usługi, by dzielnice te żyły przez cały dzień. Nikt też nie mówi, by budynki w miastach oddawać w prywatne ręce, wymuszając remonty, dbanie o elewację, dogęszczając zabudowę pierzejową, której też jest jak na lekarstwo. A w naszych miastach hula wiatr przez niezabudowane działki lub co gorsza działki pokryte garażami, szopami na węgiel i narzędzia lub pawilonami, które wyśmiewane już były w filmie Poszukiwany, poszukiwana. Do tego jeszcze panoszenie się obcego kapitału i dewastowanie resztki tkanki miejskiej wtrynianiem wielkich galerii handlowych niemal w samym środku wielu miast. Nie znam wszystkich miast w Polsce, choć może wam się wydawać, że tak. Ale Złote Tarasy w Warszawie, Manufaktura w Łodzi, Galeria Krakowska, wiadomo gdzie, Forum Budynium w Gdańsku, Riviera w Gdyni, ale również Galeria Tomaszów w Tomaszowie Mazowieckim i wiele, wiele innych miejsc to przykłady obiektów, które wyssały elegancję i handlowe pasaże ze wszystkich miast. Dziś w Polsce nie ma ani jednej, ani jednej prestiżowej ulicy handlowej, przy której posiadanie adresu oznacza prestiż i pieniądze, gdzie można się poprzeglądać w ultraluksusowych witrynach lub gdzie po prostu fajnie być. Nie ma ani jednej takiej ulicy. Nie jest nią w żadnym razie Marszałkowska, Chmielna czy Nowy Świat w Warszawie, Floriańska w Krakowie, Piotrkowska w Łodzi, Świętojańska w Gdyni, Szeroka w Toruniu, Sienkiewicza w Kielcach czy Gdańska w Bydgoszczy. Żadna z nich nie spełnia kryterium reprezentacyjnej ulicy handlowej. To ponury żart, kiedy AI tworzyła zdjęcia rzekomego marketu Dino, który powinien powstać na Wilanowie, prezentując witryny z jakiejś handlowej ulicy typu Oxford Street. Rzecz w tym, że u nas nie ma takich ulic, nie ma takich sklepów i takich witryn. A skoro miasto nie żyje miejskim handlem, to żyje żabką, kebabem, bankiem i sklepami typu 1000 drobiazgów.
A tam, gdzie ceny mieszkań są wysokie, działają deweloperzy, którzy wykorzystując lokalne układy, wciskają inwestycje bez dbania o całokształt miejskiej tkanki. Tyle, że to nie ich wina, a samorządu, który na to pozwala, oraz lokalnych mediów, w zasadzie w całości zblatowanych z władzą bez niej żyjących. Co więcej, w tych mieszkaniach pojawiają się często nowi mieszkańcy, którzy rekrutują się z mniejszych miast i miasteczek, dla których jest to pierwsze mieszkanie w dużym mieście. Ludzie ci w swojej masie nie krytykują złych rozwiązań w swoim nowym mieście, bo nie chcą uchodzić za prowincjuszy. Dlatego dzielnie znoszą wszelkie absurdy, które zdarzają się w naszych dużych miastach, milcząco zakładając, że widocznie tak już musi być. Dlatego nikt się nie buntuje, gdy mu zwężą ulicę, zbudują ścieżkę rowerową donikąd lub podniosą opłaty za śmieci. Nie mają punktu odniesienia. W takim przypadku musimy poczekać, aż dorośnie ich jedno dziecko, o ile się na nie zdecydują, gdy już im się znudzi pies lub kot. I tak to się kręci i wygląda. Obok nowych budynków straszą nieskoszone trawniki. Gdzie indziej falują kłosy zboża. Na przykład w Warszawie wokół Pałacu Kultury. Po zimie tygodniami unoszą się tumany piachu po akcji odśnieżania. Po zmroku latarnie uliczne tylko udają, że oświetlają ulice i trotuary. A gdy spadnie deszcz, auta nie są po prostu mokre jak w innych miastach europejskich. Są od razu brudne, jak w Rosji. I niestety, podobnie jak w Rosji nie ma jeszcze takiego powszechnego odruchu buntu, który mówiłby: hej, jak to jest, że władze miasta rządzą od wielu lat, znają arkana samorządu doskonale, a jak się rozejrzę po swoim mieście czy swojej dzielni, to widzę wszędzie jeszcze tyle syfu, brudu i zaniedbania. Dlaczego nikt nie robi porządku ze szpetotą reklam? Uchwały krajobrazowe przyjęły się w zaledwie kilku miastach, np. w Gdańsku. Dlaczego wszędzie stawia się setki znaków drogowych, najwięcej w Europie? Dlaczego nie projektuje się w miastach alei dwujezdniowych z pasażem pieszo-rowerowym pośrodku, zachęcając do spacerów? W zamian za to wszędzie są te okropne wysepki i barierki oddzielające ruch rowerowy od pieszego, co już na wsiach wygląda średnio, ale za to w miastach fatalnie. Dlaczego nie tworzy się pierzei, zachęcając do uzupełniania zabudowy lub tworzenia nowych ulic według siatki miejskiej z kątem prostym, diagonalnymi ulicami, placami lub skwerami, pozwalając na gąszcz ślepych uliczek i ogrodzonych osiedli? Dlatego, pomimo 35 lat samorządowej Polski, wciąż można robić konkursy. To jedna z moich smutnych rozrywek podczas podróży samochodem przez Dolny Śląsk. Kto pierwszy zauważy z samochodu dom lub kamienicę, która wygląda, jakby właśnie została trafiona bombą lotniczą. Zapewniam, że w każdym miasteczku w tej części Polski są takie budynki. Czemu do cholery jest wciąż tyle dziurawych lub krzywych ulic lub chodników? Czy naprawdę utrzymywanie ogródków działkowych w granicach miast to niezbywalna więź mieszkańców z nostalgią za choćby namiastką własnej piędzi ziemi, którą można uprawiać?
Mówiliśmy o presji oddolnej mieszkańców, której nie ma. Z tym, że nie ma też presji odgórnej od burmistrzów i prezydentów miast, mających spójną wizję rozwoju i wyglądu miast, którymi zarządzają. Na razie nikt z nich nie znalazł sposobów na spójną estetykę elewacji, jednego koloru dachów i jednego kąta nachylenia. Nikt nie potrafi okiełznać wszechmocnych, nieusuwalnych i, co zaskakujące, całkowicie anonimowych prezesów dużych spółdzielni mieszkaniowych, którzy sami decydują o tym, jak docieplone i pomalowane są dawne blokowiska, jak urządzony jest wewnętrzny ruch na plątaninie uliczek i gdzie można, a gdzie nie, stawiać nowe obiekty na terenie takiej spółdzielni mieszkaniowej. Brak tej spójnej wizji widać też w sporządzanych planach zagospodarowania. W założeniu jest to dokument, który wyznacza urbanistyczne ramy dla całych dzielnic albo kwartałów zabudowy. W praktyce tworzy się enklawy zabudowy, które najczęściej nijak się mają do istniejącej lub brakującej zabudowy w mieście. I nawet jeżeli na czele osoby od planowania stoi szef polskich urbanistów, tak jak to było przez lata w Gdańsku, to i tak interes inwestora najczęściej wygrywa ze spójną wizją dzielnicy lub całego miasta. Na razie też samorządowcy, planiści lub urbaniści widzą słaby związek pomiędzy miejską, pierzejową zabudową a atrakcyjnością przestrzeni miejskiej. Nowe inwestycje bardzo rzadko realizowane są w ten sposób. Królują uliczki techniczne, cul-de-sacs, zamknięte zatoki i możliwe jak największe oddalenie od najbliższej ulicy z normalnym ruchem. Najlepiej tak, by można było zainstalować szlaban, ogrodzenie i stworzyć enklawę bez dostępu dla nieswoich. Przykładem pozytywnym jest na przykład garnizon w Gdańsku, choć tam też wewnętrzna siatka uliczek nie jest wszędzie połączona z resztą ulic dookoła. Choć to wielkie założenie we Wrzeszczu jeszcze się nie skończyło i być może za 5-7 lat cały garnizon wrośnie w tkankę miasta naturalnie. Zobaczymy. Ale to raczej szlachetny wyjątek. Nie korzystamy z dobrodziejstw planowania niemieckich miast, które odziedziczyliśmy w całej zachodniej i północnej Polsce. W każdym takim mieście lub miasteczku, które przetrwało sowieckie oblężenia, można zauważyć, że planowane i budowane były tak, by od razu stworzyć wrażenie swojskości poprzez prosto wytyczane ulice, place, parki i skwery. Pierzejowa zabudowa dawała poczucie bezpieczeństwa, ale też budowała wspólnotę, bo sąsiedzi siłą rzeczy zbierali się na relatywnie małej przestrzeni, gdzie w parterach były wszelkiego typu usługi, sklepy narożne, skwery, gdzie można było postawić biergarten, a wyglądając przez okno widziało się inne budynki, a nie pustą przestrzeń. Miasta takie były też dzięki temu kompaktowe, łatwe do przemierzania piechotą, skupione wokół rynku lub później wokół dworca kolejowego, tego symbolu cywilizacyjnej dostępności.
Co ciekawe, dziś gdy mówimy o udanych przykładach rewitalizacji, to w zasadzie podajemy przykłady takiej właśnie miejskiej przestrzeni, która została przywrócona mieszkańcom, gdzie kwitnie handel i usługi. Czyli tam, gdzie można cieszyć się miastem. Tak jak na ulicy Wajdeloty lub na Wyspie Spichrzów w Gdańsku, na Kazimierzu w Krakowie, na rynku w Elblągu lub nawet na Francuskiej w Warszawie na Saskiej Kępie. Tymczasem nie chcemy tak mieszkać i nie domagamy się tego w nowych dzielnicach i przy nowych inwestycjach. Jest to schizofrenia wynikająca w mojej opinii właśnie z tego płytkiego zakorzenienia naszego mentalu w estetyce i poczuciu miejskości. Widocznie potrzebujemy czasu, by połączyć kropki pomiędzy tym, dlaczego nam się tak bardzo podoba czeska Praga, z tym, dlaczego w sumie moglibyśmy takie małe Pragi budować w swojej najbliższej okolicy i zmieniać Wejherowo, Mikołajki, Orzysz, Inowrocław i setki innych miast i miasteczek w urokliwe miejsca budujące wspólnoty i będące powodem do prawdziwej dumy dla swoich mieszkańców. Polskie miasta nieustannie się zmieniają, ale w mojej skromnej opinii potrzeba jeszcze ze dwa pokolenia niezakłóconego rozwoju społecznej tkanki w miastach, byśmy nauczyli się z nich korzystać i domagać się tego, by miasta spełniały wymagania swoich mieszkańców, a nie były jedynie atrybutem meta wielkomiejskości, jak namiastki prestiżu. Na szczęście coraz więcej osób widzi i zaczyna powoli sklejać ze sobą fakty, że miasto może i powinno być wygodne przede wszystkim dla mieszkańców, że nie trzeba codziennie przedzierać się z przedmieść do pracy lub szkoły, że parkingi, autobus, tramwaj lub pociąg to nie fanaberia i że co prawda nie mamy czego zazdrościć coraz większej liczby miast na zachodzie Europy, które postanowiły dokonać autodestrukcji, ale pod bokiem wyrastają nam przepiękne i ultrawygodne miasta w naszej części świata, w Czechach, na Węgrzech, a nawet na Litwie. Mamy wciąż dużo do nadrobienia w tej materii. Być może w końcu do masowej wyobraźni dotrze, że piękne miasto to wyższe ceny nieruchomości, szansa na przyciągnięcie nowych mieszkańców, kapitału, a także wyższy komfort życia. Może w końcu zaczniemy nie tylko dostrzegać, ale również piętnować miejskie dziadostwo lukrowane samorządowo-medialną propagandą.